Cześć, siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Od złotówki do gotówki. I dzisiaj będziemy sobie siać kukurydzę. Jak widzieliście nie w poprzednim odcinku, tylko jeszcze wstecz jednym odcinku uprawialiśmy sobie pod kukurydzę, no a dzisiaj przyszedł czas na siewy. W końcu już mamy kwiecień, więc czas najwyższy to zasiać. Ale co, na samym wstępie standardowo proszę was o zostawienie łapeczki w górę oraz subika z dzwonem, kto jest nowy, abyście byli informowani o nowych odcineczkach. Możecie też napisać hashtag, a hashtagiem niech będzie hashtag siewy, a ja wam przypnę serduszko. I co? Bez zbędnego przedłużenia wsiadam, bo ogólnie trochę mi powiem wam, że czas goni, tylko poczekajcie, bo tu trzeba drzwi zamknąć. O, dobra. Jedziemy sobie dzisiaj kukurydzę zasiać. Tu ogólnie nawozy w poprzednim odcinku wszystko rozwiozłem, tutaj jeszcze dałem na miedzy, bo nie było, to dałem. Dlatego tak to wygląda. I co? Chyba tyle tutaj, co ja zrobiłem takiego. Bo w ostatnim odcinku były nawozy, więc musiałem tutaj dokończyć to wszystko. Tutaj nic nie trzeba było dawać. Tu widzę, że te chwasty cały czas tam rosną. No trudno już. Oby dalej gdzieś nie poszło, ale dobra. Podpiąłem sobie renóweczkę, jak widzicie. A tak ładnie w ogóle pasuje to bardzo. Mi ona nawet powiem wam, że fajnie wygląda z tym. Sobie rozłożymy. Już. Będziemy sobie dzisiaj siać tutaj. Jak widzicie, gnojóweczka jest rozrzucona. Obornika nie rozrzucałem, bo powiem wam, że gnojówki mieliśmy nadmiar. Chociaż w sumie teraz mamy ten zbiornik. No ale jednak tą gnojóweczkę to wiecie. Tak o. Tylko ogólnie nie wiem, czy ta renóweczka nasza będzie dawała radę, ale widzę, że chyba trochę wolniej. Tu też pod górkę. Ile ona jedzie? Nie, to w sumie 13 na godzinę to idzie tyle, ile powinno iść. Pierwsze testy to są ogólnie tego siewniczka. Odcineczek tutaj elegancko miał, znowu jest 3 dni. Różnica, nie 2. No ale niestety no czas, krucho z czasem naprawdę jest, powiem wam. Dlatego tak, a nie inaczej. Więc no musicie mi to nieraz zobaczyć. Nieraz tak na pewno będzie. Jeżeli nie pojawi się po 2 dniach odcineczek, to już raczej będzie po 3. A jakby nie było nawet dłużej, to na pewno was będę informował, bo tak wiecie, no tutaj to nie ma co za bardzo informować, no bo... Czekajcie, bo tu mało światła, o! Cienie tu jakieś. Tak słońce pada.
Dobra, jedziemy sobie. Renóweczka widzę, że elegancko daje sobie radę. Bo wiecie, tak trochę ten siewnik, no niby koniowo wiadomo, nie? A to, co ciągnik jeszcze pokaże, to jest też co innego. Dobra, niech tak w sumie jest. A kurde, miałem tu nie siać, żeby tu, wiecie, dojazd był, nie? W razie do tego obornika, no ale trudno. Najwyżej jak coś, to będę musiał to przetegować. Przykultywuję, czy tam przytalerzuję i będzie luks. No nie przetalerzuję, bo nie mamy talerzówki. Będziemy musieli sobie na pewno jakąś zakupić. A właśnie, to są te znaczniki. Zaraz wykorzystamy sobie. W naszym siewniku nowym też są znaczniki, więc raczej będziemy z tego korzystać. Jak jest, to trzeba korzystać, bo to wiecie, też łatwiej po prostu robota idzie. I co, ogólnie też jeszcze mamy... Kto nie oglądał odcinka, to nie wie, że mamy GPS-a w kombajnie. Jest tam zamontowany. Wstępny już tam też, jak byłem wcześniej, tam wiecie, przed jak odbieraliśmy kombajn, tam zostałem mniej więcej jakoś to przeszkolony, jak to tam obsługiwać. A poza tym to jest podobny GPS do tego, co mieliśmy w klasie, jak mieliśmy go na testy. Także no. Sobie siejemy. Dobra, poczekajcie, bo tu zaraz. Zaraz to poprawimy do tego poprzeczniaczka. Ale najpierw trzeba zawrócić. Czekajcie, bo to trzeba. W ogóle ten... Po tym... To jest gnojówka, to jakoś jaśniejsze to wszystko jest. Ten znacznik od siewnika. Pada? Pada. Kropli jeszcze nie widać, ale pada. Nie wiem jakim cudem. Słychać, jakby padało. Nie wiem, czy ogólnie tak kukurydzę można siać, bo widziałem też na przykład, że jedna osoba mi zwróciła uwagę, no tam, no wiecie, no to też nie jest... Nie jestem jakoś zły za to, bo to wiecie, też zawsze jakaś informacja dodatkowa, jak wiecie, ja gospodarstwa nie posiadam, a kto nie wie, no to teraz się dowie, że nie posiadam gospodarstwa. I było do mnie zarzucone, że dawałem polifoskę na urośnięte uprawy, a to się daje pod korzeń. No powiem tyle, no nie wiedziałem na pewno o tym. Nie posiadam. I czy tak kukurydzy się sieje? Wiem, że na pewno tak buraki się sieje. Tak jak ja teraz sieję, ale czy kukurydzę, to do końca nie wiem. Czekajcie, nie to. Złożyłem siewnik i się nie wyłączył, dziwne. Dziwne tutaj mają czujniki.
Powiem wam, że naprawdę czas mnie trochę goni, więc nawet ten odcineczek nie wiem. No nie wiem, jakie on będzie długości, postaram się jak najdłużej, ale to wiecie. To jeszcze, jak widzicie, nagrywam dla was trzeciego, wy to widzicie czwartego jeszcze. Miałem to ogólnie nagrać rano, ale z racji, że jakoś tak... Czekajcie. Z racji, że jakoś tak, ja nie wiem, co, nie wiem, miałem takie, że nie chciało mi się w ogóle nic robić. To po prostu nie nagrałem, tylko muszę nagrać teraz, więc żebyście jutro to mieli. Gdybym się nie spiął, to byście nawet tego nie mieli jutro. Byście mieli to dopiero nawet w sumie nie wiem kiedy do końca. Ale tu poprzeczniaka nie będę robił, bo tu się... No bo dobra, w sumie zrobię. Gramy realnie, to gramy realnie, więc sobie tutaj zrobimy elegancko. Ja chciałem Zetora brać do tego silnika, ale widzę, że to chyba... Czekajcie, weźmiemy sobie... Miniatureczkę zrobimy, pykniemy, bo nie zrobiłem jeszcze sobie żadnej. O dobra, myślałem, że mi się aparat leciutko zaciął. Czy ten deszcz pada? Cały śmieszny, śmieszny. Dobra, coś mi ten aparat tu widzę, że z opóźnieniem leciutko robi te zdjęcia. Dobra, tyle wystarczy chyba. Coś z tego się na pewno wybierze. Nie wiem, czy ogólnie mnie dobrze słychać, mam nadzieję, że tak. Akurat tego jeszcze zapomniałem sprawdzić. No tak w sumie patrzę, to tu będzie... Ile mamy? 8 minut odcinka jakoś by tak było. Patrzę sobie teraz na godzinę. A znowu co nie ustawiłem. Ale patrzę na godzinę, to tak by wychodziło. Mniej więcej. Jak w sumie pada, powiem wam widzowie, bo to wiecie. Jeszcze tak przed żniwami nie chcę popada, żeby roślinki się napiły. Ale myślę, że żniwa najlepiej jakby już nie padało, nie? Tylko widzę, że tu... Ogólnie ja nie wiem, czy ja to dobrze sieję, bo te pole to takie jakieś, ja nie wiem, ono jest takie dziwne. Takie bardzo dziwne, ono jakoś tak po skosie wychodzi. Dlatego tu jest tak jakoś dziwnie, to dziwnie tak sieje. Sieje tak, jak mi tu pozwala. Ale widzę, że nieraz renóweczka słabnie. Tylko wiecie, też biegi ona ma, no to była w automacie, to co innego. Tu elegancko szła. Ciekawe, jakby Zetor w ogóle spisał się z tym silnikiem. Może jeszcze jakieś to sprawdzimy. To się jeszcze okaże.
Może nam się uda walnąć całe tutaj pole na odcinku. Czekajcie, dobra, tak. Opuszczamy. Jedziemy. W ogóle chmur nie ma. Pada, chociaż w sumie tam jest tak jakoś trochę. Tęcza może będzie, bo tu wiecie, trochę słońca, trochę deszczu, to jest tęcza się robi. Może coś tu by było. To sobie dosiejemy, poczekajcie. Tu elegancko. Tu sobie zasiejemy już też poprzeczniak. No nie, naprawdę, czy tą kukurydzę się tak sieje, więc uprzedzam takie osoby, które są czepialskie takie. Nie wiem, czy to się tak sieje, bo kukurydzy akurat nie widziałem, jak się sieje. Znaczy, no nie wiedziałem, czy ktoś siał poprzeczniaki, czy nie. Że właśnie w burakach to widziałem, ale tak to... Dobra, pojedziemy sobie teraz tędy. Czekajcie, drugi znacznik, dobra. I lecimy, no w sumie mogę tutaj zacząć, powiem wam, bo to tak jakoś równie jest. Ogólnie też widziałem, że naprawdę jest dobrze w sumie z kanałem, naprawdę jest zadowalająco dla mnie. Bo i wyświetlenia są po 200 pod odcinkami teraz. Naprawdę, oby ta passa się zachowała. Bardzo mnie to cieszy. Naprawdę, bardzo mnie to cieszy, że tak tutaj się to ogląda. Ogólnie zauważam też, że te odcinki jakiegoś takiego dziwnego boosta wyświetleń dostają po takim jednym dniu na przykład. Bo tak to nie zawsze tak było. Znaczy no kiedyś na początku jakby nie było, to było od razu, a teraz jakoś tak od dłuższego czasu jest, że one po jakimś tam na przykład jednym dniu dopiero. Więc jak na przykład, o kurde, znacznika nie rozłożyłem. Ajajaj, dobra, trzeba rozłożyć teraz. Jeden przejazd będzie bez znacznika. Widzę, że już jest 12 minutek jakoś tak powinno być, więc zrobimy jeszcze z dwa przejazdy i będziemy kończyć. Jeszcze to dosieję też. Dokończę. Jeszcze jedno pole muszę zasiać. Tamto... Że tego dużego to jeszcze do końca nie wiem, czy będziemy siać. Dowiedziecie się w następnym odcinku. I w następnym odcinku nie wiem w sumie, co sobie porobimy. Też trzeba na pewno siewy zrobić. Owsa, bo jeszcze nie zrobiłem.
Wiecie, zaraz właśnie jest kwiecień, taki czas na te wszystkie rzeczy. Teraz widzę, że to chyba się będą zgrywać ze sobą teraz te znaczniki. Nie, ale powiem wam, że fajna sprawa. W sumie w naszym siewniku też były. No ale wiecie, na 3 metry to jest praktycznie, wiecie, to się nie opłaca tego używać. Jak tu jest 4,5, to już lepiej to idzie. Jakoś tak tego nie używałem, a teraz jest elegancko. Łatwiej się sieje. Do renóweczki może też jakiegoś GPS-ika założymy, ale to się jeszcze okaże ewentualnie, że jak będziemy kupować jakiś następny ciągnik, to wtedy dopiero byśmy założyli. Tego jeszcze też nie wiem do końca. A jednak lepiej by było jakbyś... Albo wiecie co, w sumie może zawalniemy to pole naraz dzisiaj, teraz, aktualnie. Słuchajcie, ja to szybko tutaj montuję. Bo chcę się, wiecie, do 20 nie wiem, czy się wyrobię. Ale tak wiecie, chciałem jak najszybciej to zrobić. Właśnie miałem chudy, włączę. No bo dobra, w sumie będę miał włączone, bo już ten czas kontrolować, żeby czasami za duży odcinek nie wyszedł. Uda nam się może to machnąć. Będzie trochę dłuższy na waszą korzyść. Ja trochę dziwnie ta kukurydza widzę, że tu jest posiana, bo tu jest równo, a tutaj już tak po skosie jakoś chodzi, no ale trudno. To tam jest najmniejszy problem. Ważne, żeby urosło. Nie, tu jeszcze z 3 przejazdy i będzie koniec. To robimy elegancko tutaj. Na odcineczku sobie zasiejemy całe pole. Nie wiem, czy tak kiedyś było, że zasialiśmy jakieś tam pole nawet zbóż czy czegoś na jednym odcinku całe. Nie pamiętam naprawdę. No dobra, elegancko będzie zasiane, już będę miał jedno pole z głowy. Jeszcze wtedy tylko, no, albo to duże, albo tam, to no i właśnie nie wiem, powiem wam, które zasiać. W następnym odcinku raczej już się dowiecie na pewno. Tylko powiem wam, że nie wiem, co zrobić wam na następny odcinek, bo zrobił się owca, ale to już będzie tak, wiecie, trochę nudno. Ale nie chcę wam tutaj tak zanudzać was. Dwa razy się z rzędu, tak wiecie. Tak mocno średnio. Nie wiem, może jakaś akcja w WSP by się zdarzyła, to bym może wam nagrał, nie wiem. Prawda, nie wiem, co by tu można było wymyśleć.
Dobra. Będziemy sobie kończyć. Poczekajcie, stój tą renówką. O, koguciki sobie włączymy. I będziemy kończyć. Także co? To by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zachęcam was do zostawienia łapeczki w górę oraz subika z dzwonem, kto jest nowy, abyście byli informowani o nowych odcineczkach. Możecie też wpaść do chłopaków, z którymi nagrywałem, w sensie wiecie, link macie w opisie, bo chłopaki cego zamówili, wracają za niedługo, także wpadnijcie. I co, na razie, trzymajcie się, cześć.